Siemaneczko! Witam w kolejnym odcinku Kariery Broga. Dzisiaj mamy przygodę z reprezentacją Anglii i z Mistrzostwami Europy 2020. Obrońcami tytułu jest Hiszpania, gospodarzami Turcja. Tak więc gramy w słonecznej Turcji. I może rozpocznijmy od składu Anglii, powołania, jakiego tutaj dokonałem. Zróbmy sobie to w taktyce. No i tak, mamy Joe Harta, Kyle Walker, Chris Smalling, Ryan Shawcross, Ryan Bertrand na lewej stronie. Tutaj lewa strona to naprawdę jest wakat, jeśli chodzi o reprezentację Anglii. Dalej Wilshere, Milner, Ross Barkley, Chamberlain, Thomas Ince, Errol Sladen i tutaj mamy jeszcze dwóch zawodników z naszego klubu, z AFC Wimbledon, Larnell Cole oraz Pat Stephens. I oni chyba rozegrają ten pierwszy mecz, który mamy dzisiaj z Czechami, z tymi nieszczęsnymi Czechami. Jest również John Ruddy, Matthew Briggs, to jest właśnie kolejny lewy obrońca. No i dobry, Bertrand również nie jest najgorszy. No ale jeśli chodzi o dalszych zawodników, to ja tutaj nie widzę żadnego kandydata za bardzo, nie widziałem. Jest Jay Rodriguez, Arsen Berg, to możecie kojarzyć go. W jakimś meczu tutaj reprezentacji Anglii właśnie zadebiutował i chyba wtedy strzelił bramkę. Danny Welbeck, Fraser Forster to trzeci bramkarz taki, o, jakby coś tutaj się stało. Jest też Martin Kelly i Phil Jones. To jest nasza kadra na Mistrzostwa Europy. Zobaczmy sobie teraz terminarz i mieliśmy tutaj trzy mecze towarzyskie zaraz przed tymi mistrzostwami. No i 1-1 z Chile w domu. Bardzo słaby mecz naszego zespołu niestety. Następnie z Tunezją 2-0 przegraliśmy. No i po tych dwóch meczach byłem naprawdę lekko sfrustrowany i naprawdę zastanawiałem się tutaj ciężko nad Hiszpanią. Chciałem ich ograć, no i udało się w bardzo dobrym stylu 4-0. I po tym wyniku już jestem troszeczkę bardziej spokojniejszy, jeśli chodzi o te mistrzostwa. No to mamy najpierw trzy mecze: Czechy, Szkocja i Finlandia. Oczywiście postaramy je się wszystkie wygrać, aby bez problemu dostać się do następnej fazy mistrzostw. No to ustalmy sobie pierwszy skład na pierwszy mecz. No i na pewno Joe Hart w bramce, na pewno Kyle Walker na prawej stronie obrony, Chris Smalling i Ryan Shawcross, no to jest dwóch, no nie ma co tutaj ściemniać, naprawdę topowych chyba obrońców, ale liczę jeszcze na Phila Jonesa, który niestety miał tutaj kontuzję.
Ale niestety jest w słabej formie. Tak więc myślę, że Chris Smalling i Shawcross będą odpowiednimi tutaj zawodnikami. Jeszcze jest Mick Davis, również bardzo dobry obrońca z Cardiff. I jest też Danny Buff, też bardzo dobry obrońca, mający za sobą bardzo udany sezon. Sladen, Ince, nie wiem, co z Wilsherem zrobić. Ross Barkley na prawej stronie i tutaj na prawe skrzydło też jestem trochę zmartwiony, bo tylko Barkley jest. No co prawda jest też Alex Oxlade-Chamberlain, ale w pierwszym składzie on tutaj gra jako ofensywny pomocnik. Wiecie co? Może wpuścimy Pata Stephensa za Wilshera. Jeszcze tylko zobaczę, jak Jack Wilshere tutaj w sumie jest w formie, ale jego ostatnie mecze nie są imponujące. Dopiero strzelił bramkę w meczu z Chile. Nie, z Chorwacją, ale to dawno temu. <laughs> No ale Wilshere jest w bardzo słabej formie. On tutaj kontuzjowany był, zobaczcie, przez długi okres czasu. Tak więc chyba na pewno Pat Stephens zagra za Wilshera. Milner w dobrej formie, reszta zawodników też bardzo dobre tutaj oceny. Dobra, rozpoczynamy. Aha, bo tutaj jeszcze trzech. Dobra. No to jedziemy. Pierwszy mecz z reprezentacją Czech. Przypomnę po raz kolejny, że Czechy to była jedyna drużyna, z którą przegraliśmy. Tutaj Finlandia i Szkocja już mecz rozegrały między sobą i jak widzimy jest remis. Był remis 1-0, 1-1. No dobrze, już się martwiłem, że będzie bardzo słaba rozmowa motywacyjna, ale nie było w końcu tak źle. No i zaczynamy mecz. Chciałbym, nie wiem, czy wyrobimy się z całym pucharem. Oczywiście postarajmy się dojść do finału i teraz Joe Hart, bardzo dobra obrona tutaj po strzale Jursy. Moim zdaniem powinien to strzelić, ale dobrze, że mu się nie udało. Pierwsze 10 minut już za nami. No i zobaczmy, jak tutaj uda nam się wyprowadzić jakąś ładną akcję. Mam nadzieję, że będziemy wygrywać już niedługo. Bardzo bym chciał tego. No, pół godziny już gry za nami, jak na razie tylko jedna akcja. No, uwaga i niestety znowu Czechy przy piłce, znowu ten nieszczęsny Jursa. Uwaga, Walker, pięknie, no i teraz kontra Chamberlain. No, Barkley potrafi tutaj zagrać. W meczu z Hiszpanią rozgrywał bardzo dobre spotkanie Milner, ale tutaj strasznie wycofał piłkę Sladen. Jeszcze Ince, uwaga! Jest, siedzi 1-0, pięknie Sladen.
Bardzo dobrze, akurat tutaj bramka do przerwy. Kończymy pierwszą połowę z bardzo dobrym wynikiem. No mogło być troszkę wyżej, ale zważywszy na to, że mieliśmy tylko jedną sytuację, to i tak nie jest źle. Dobra, rozpoczynamy drugą połowę. Tutaj Pat Stephens troszeczkę przemęczony, ale powinno być dobrze. No jest akcja, 48 minuta i to nasza. Sladen. Uwaga, czy pokusi się o drugą bramkę. Sladen, ale stracił ją niestety. Chris. Uwaga, ależ Smalling tutaj czyści w obronie. Doskonale. Stephens, Oxlade-Chamberlain. Uwaga, mógł szybciej podawać tutaj na Insa, ta piłka nie dociera. No i niecelne podanie Jacka Milnera. Jamesa. <laughs> Uwaga, Pilar. Uwaga! Prosto w Harta, jeszcze Jursa, Smalling, Pilar! No i niestety 1-1. Od razu Anglia spada na trzecie miejsce. To tutaj w grupie to na razie nieważne, ale 1-1, niestety tracimy bramkę. No i 70. minuta już prawie i akcja. I Racek tutaj fatalnie Stefan zachował się. Nie przyjął w ogóle tej piłki. Pilar. Pilar, no uwaga, i Racek. Milner, ależ piękne przejęcie. Stephens, ach, po raz kolejny słabo. Wielkie nadzieje tutaj z Stephensem sobie rodziłem, jednak chyba niepotrzebnie w słabszej formie. Uwaga, Sladen, pięknie, ależ wrzutka od Bertranda i Sladen, jego druga bramka, no i dająca nam 3 punkty. Dobra, 75. minuta, więc w tym momencie zmieńmy. Albo wpuścimy Larnella Cola. Damy zagrać naszemu drugiemu zawodnikowi. No i na te 15 minut, a Jack Wilshere zagra w następnym spotkaniu. No i rzut rożny dla reprezentacji Anglii. Ince, pięknie, 3-1. To teraz już na bank zyskamy 3 punkty. No i dobrze, tylko tego meczu się obawiałem, meczu z Czechami. 3 minuty doliczone i już końcówka tego meczu jeszcze. Tutaj Anglia ciśnie, Ross Barkley, taka wrzutka na aferę. No i koniec tego spotkania. Dobra. Solidne zwycięstwo, panowie. Anglia na pierwszym miejscu, no i już tutaj raczej tak pozostanie. Dobra, w takim razie już niedługo, no za 5 dni mecz ze Szkocją, tak więc ja widzę się z wami właśnie wtedy. A, i jeszcze wam tutaj pokażę, bo mamy Mamy prawego skrzydłowego i to jest Stefan Hermann, skupiony z Austrii Wiedeń za 5 milionów funtów. Zobaczcie sobie, 21 lat. Przyspieszenie, sprawność, szybkość bardzo dobra. Dośrodkowania 15, 14 dribbling, gra z pierwszej piłki 15, podania 13, czyli moim zdaniem jest najlepszym prawym skrzydłowym <laughs> naszego klubu. Tak więc, no jeszcze Diego Fabrini tutaj jest dobry, ale mało lat pozostanie z nami na pewno sporą ilość lat. Dobra, no to widzę się z wami w meczu ze Szkocją. Okej, mamy już kolejny dzień meczowy, dzisiaj ze Szkocją, a Czechy, możemy zobaczyć, zremisowały z Finlandią 1-1. I zobaczmy, jak tutaj przedstawiają się inne grupy. Holandia już zapewniła sobie awans, Irlandia jeszcze tutaj, ale wystarczy im wygrana w następnym meczu i spokojnie mogą awansować. Rosja, co ciekawe, zwycięstwo i porażka. Hiszpania już zapewniła sobie zwycięstwo, Włochy raczej też już awansują, chociaż tutaj będzie mecz Hiszpania-Włochy. Tak więc Anglia, Finlandia w dwóch meczach 2 punkty i tutaj też myślę, że będzie dobrze w reprezentacji Anglii. Grupa D, Dania, Chorwacja, Rumunia, Słowacja. Tutaj Dania już awans. Dalej Niemcy 6 punktów, a Norwegia z Turcją po 3 punkty, tak więc tutaj Niemcy raczej już na pewno awansują. Szwecja, Belgia, Francja, Węgry. Tutaj Belgia ze Szwecją chyba awansują. Dobra. Ale my teraz zajmijmy się swoim zespołem, swoją grupą. No i ustalmy skład na mecz ze Szkocją. Na pewno Joe Hart, na pewno Bertrand po jego asyście na bank będzie w pierwszym składzie. Shawcross, Smalling, myślę, że ta obrona będzie znakomita. Na prawej Walker, ale za Stephensa tutaj zmienimy i zapowiadany Jack Wilshere, chociaż on jest w słabej formie, ale niech zagra. Ince strzelił bramkę. Oxlade-Chamberlain. Może w jego miejsce Larnell Cole za Oxlade'a Chamberlaina. Co o tym myślicie? Kogo my tu jeszcze mamy? Phil Jones. On raczej nie zagra sobie w tych mistrzostwach, chyba żeby tylko dać odpocząć, ale tu nie ma meczu, żeby dać odpocząć na Mistrzostwach Europy. Dobra, zobaczymy tak, na razie tylko jedna zmiana w składzie, w końcu wygraliśmy. Tak więc spokojnie możemy przechodzić do meczu numer 2 tych Mistrzostw Europy. No okej, tutaj musimy wygrać, no mecz ze Szkocją, no to naprawdę derby. <laughs> Derby Wielkiej Brytanii.
Dobra, rozpoczynamy mecz, no i zobaczmy. Rozpoczyna Szkocja, ale beznadziejne wznowienie tego meczu. No uwaga, akcja Szkocji. Phillips, Bridcutt, ależ pięknie Ince, a zastanawiałem się, żeby go zmienić. Ince, pięknie Barkley i 1-0 już w 6. minucie. Upragniona bramka, tak szybko, tak więc teraz możemy kontrolować przebieg tego spotkania. Będzie się nam grało na pewno łatwiej. 25. minuta, James Milner, ale tutaj jeszcze chyba odbita piłka od Sladena, ale mimo wszystko bramkarz bardzo czujny. Sladen, ale piłka wybita przez Fletchera. I mamy wznowienie od autu, ale tutaj już nic ciekawego się nie stało i czas biegnie dalej. Smalling, bardzo słaba ocena, 6-3, Sladen również, ale tu zaraz chyba im się poprawi. No i końcówka pierwszej połowy. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Nic, koniec pierwszej połowy, no i dobrze, wygrywamy. Gramy dobrze. Okej, bez zmian. Chociaż mecz z Finlandią zagramy już za 3 dni, ale to tutaj właśnie damy zagrać zawodnikom, którzy nie grali. Bo pięknie Milner, ale rzut wolny 2-0. To chyba możemy już świętować awans, ponieważ my będziemy mieć punktów 6, a reszta drużyn Czechy i Finlandia po 2. Tak więc tak czy inaczej nie przegonią nas już. Jeszcze akcja Insa, ale tutaj odbiła mu się głowa. Odbiła mu się piłka. <laughs> Odbiła mu się głowa, kurwa. Smalling jak zwykle doskonale w obronie. Fletcher, uwaga, no Smalling zostawił tutaj Huntera, no i jest 2-1. Tutaj, żebym nie powiedział hop czasami. 50, no już 60 minuta i uważnie trzeba będzie grać te pół godziny. Ostatnie 10 minut zostało. 5. No i została już tylko minuta. Dwie doliczone przez sędziego i ostatnie sekundy. Szkocja przy piłce, ale prawdopodobnie sędzia przerwie tą grę, chociaż nie, Adam. A jednak zakończył. No i bardzo dobrze, 2-1. Wygrywamy to spotkanie. No, tak więc tak jak mówiłem, a nie, Finlandia ma 2 punkty, a Czechy tylko 1. No tak, przecież w końcu z nami przegrali. Tak więc my już zapewniliśmy sobie awans. Tak więc w następnym meczu z Finlandią troszeczkę poeksperymentujemy w składzie, tak więc do zobaczenia wtedy. Dobra, i wracam do Was troszeczkę wcześniej, chociaż w dniu właśnie meczu z Finlandią. Tutaj mamy podsumowanie sezonu i kilka różnych fajnych właśnie rzeczy. Tak więc kibice wybrali, że Larnell Cole będzie piłkarzem roku. Jedenastka wszechczasów, zobaczmy sobie. Może najpierw jedenastkę sezonu. Barrios, Bertolucci, Maraglino na prawym skrzydle. Gdzie jest Fabrini?
Moim zdaniem to on zasłużył na uczestnictwo w jedenastce sezonu. Larnell Cole, Downey, Stephens, Meppen, Walters, Mayo, Rüdiger oraz Guild. No i oczywiście Edum, jedenastka wszechczasów. To Jack Mitson, cały czas nasz najlepszy napastnik. No nie ma się co dziwić, 136 meczów i 66 bramek. Bruna na lewym skrzydle, 71 meczów, 17 bramek. A co u niego słychać? Gra, nie mam pojęcia, gdzie to jest. Sekunda B4. Co to jest za liga? W Hiszpanii gdzieś. No nie powiodła mu się to chyba kariera. U nas grał na najwyższym szczeblu rozgrywek. No ale dobra. Gnakpa, proszę bardzo, co u niego? A on zakończył karierę przecież i jest u nas asystentem, no tak. Downey, Stephens i Larnell Cole, no to tych trzech zawodników już weszło do jedenastki wszechczasów. Meppen Walters, McNaughton, jak tam u niego, w Dundee cały czas siedzi. Matt Mitchell King, Curtis Osano. Osano jest scoutem, <laughs> ale bardzo słabym. No jak można być takim scoutem? No ja nie wierzę w to. No i Samasa, proszę bardzo, Samasa na bramce. Dobra, to była jedenastka wszechczasów i teraz dalej. Gdzie są gwiazdy z dawnych lat? Właśnie, gdzie oni są? Ale nieważne. Premię za uniknięcie spadku w sumie 500 tysięcy. Rozdaliśmy premii. Już mamy listę spotkań na nowy sezon, tak więc zobaczmy sobie, z kim rozpoczniemy nowy sezon. Z Blackburn, tak więc wtedy się zobaczymy. Otrzymamy w sumie 59 milionów za prawa do transmisji telewizyjnych, tak naprawdę masakryczna kwota. Oczekiwania na sezon, tak więc oczekiwania będą Liga Europejska, nie no, awans do Champions League. W tym sezonie awansowaliśmy, to w następnym mamy nie awansować, ale żeby było, no damy do Ligi Europejskiej. Czyli będziemy mieć 23, troszkę ponad miliony na transfery i 812 tysięcy na płace. Odpowiada mi to. Proponują nam tu Bena Marshalla. No całkiem dobry, ale my już mamy tutaj zawodnika, nowi juniorzy. Ok. Propozycja z Interem. To już przecież przyjmowałem. Poprzyjmujmy, tutaj małolaci niech grają. Ok, kontynuujmy. No i mamy dzisiaj ostatnie mecze tutaj. A to pokażę Wam po tym meczu, jak przedstawia się ćwierćfinały, to już będą, tak? No to teraz, tak jak zapowiadałem, możemy troszeczkę poeksperymentować ze składem, czyli John Rudy na bramce, Briggs na lewej stronie obrony, na obronie Davis oraz Buff.
Dalej, na prawej stronie obrony Martin Kelly, a Phil Jones jeszcze jest. Może damy mu szansę zagrać, bo to naprawdę znakomity zawodnik. To za Batha zagra Phil Jones. Na prawej stronie Martin Kelly za Walkera, w środku Stephens oraz Berg. Wtedy Larnell Cole na ofensywnej pomocy. Na lewym skrzydle Jay Rodriguez, na prawym właśnie, nie ma tutaj kogo na prawą stronę rzucić. Larnell Cole potrafi grać, ale Berg by musiał wtedy tutaj. Albo właśnie, albo zagramy dwoma napastnikami w ten sposób. I wejdzie Danny Welbeck. Cole wtedy na prawym skrzydle. Stephens, Berg, ale Berg jest bardzo osłabiony, no ale nie gra. Dobra, takim składem zagramy sobie z Finlandią. To będzie mecz o przysłowiową pietruszkę, ale przynajmniej zobaczymy, w jakiej formie jest druga jedenastka powołana. Rozmowa motywacyjna. No, w reprezentacji dużo ciężej rozmawia się z zawodnikami. No ale morale bardzo dobre. No i rozpoczynamy ostatni mecz w fazie grupowej Mistrzostw Europy. No i 14. minuta, Davis i już było naprawdę blisko i Hradecki wybił tą piłkę na rzut rożny. Davis minął się tym razem z piłką. Kelly pierwszy dojdzie, ale niestety Raikkonen wywalczył tą piłkę. Puki, uwaga, numer 10 Puki, <laughs> ale to był taki strzał. Zero problemów dla naszego rezerwowego bramkarza. Uwaga, a to Finlandia w natarciu i Rudy musiał wybijać tą piłkę na rzut rożny. Raikkonen. Uwaga, bardzo dobre dośrodkowanie moim zdaniem, ale Mick Davis tutaj rozgrywa jak na razie dobre spotkanie. No uwaga, tym razem po drugiej stronie Davis pokazuje się w rzutach rożnych, jak nie po jednej, to po drugiej stronie. Jeszcze raz Berg będzie miał okazję na dośrodkowanie do Rodrigueza, naprawdę dobre dośrodkowanie w tempo. Jeszcze raz. Davis, już tutaj piłka była na Davisa, jeszcze raz. Sladen! Ale prosto w bramkarza. Rodriguez, uwaga, tutaj szukał Larnella Cole'a na prawym skrzydle, no ale nie doszukał się.
Sladena w sumie mogliśmy jeszcze zmienić. Ale tutaj nie ma za bardzo kto grać. Sladen słaba ocena, no i koniec pierwszej połowy 0-0. To więc moim zdaniem jestem rozczarowany. Dobry to wywołało wpływ na naszych zawodników. O to właśnie chodziło, no i jedziemy z drugą połową. Remis też nie będzie jakimś fatalnym wynikiem, ale tutaj gramy o zwycięstwo naszym składem. No kolejny rzut rożny tutaj. Mamy szansę tylko w rzutach rożnych z tego co widzę, chociaż jeszcze Rodriguez. Wrzutka, ależ Sladen nie doszedł do tego i bramkarz wybija ten strzał. Jeszcze Berg, ale za mocny strzał. 20 minut do końca meczu. Sladen już tutaj słabnie sporo, Berg tak samo, ale niech rozegrają ten mecz do końca. No 85. minuta spotkania. No końcówka i jest 0-0. To może na te ostatnie 3 minuty zagrajmy ofensywnie. Może się uda jeszcze w doliczonym czasie gry. Oblężenie bramki, ale co z tego? Koniec meczu 0-0. Mieliście pecha ogólnie, no. Nie było lipy. Mamy pierwsze miejsce w grupie i to najbardziej się liczy. Czechy 5-0, Szkocję tutaj rozgromili, dzięki temu też awansują. Dobra, w takim razie przejdźmy tutaj i zobaczmy wszystkie grupy, więc Holandia, Irlandia, Hiszpania, Włochy, Anglia, Czechy, Dania i chyba Chorwacja, Niemcy, Norwegia, Belgia i Szwecja. To są drużyny, z którymi możemy zobaczyć się. A to będzie druga runda i najlepsze 4 zespoły z trzecich pozycji też dostaną się do drugiej rundy. Tak więc na to jeszcze poczekamy. A kiedy będzie jakieś losowanie? Druga runda, a już za 2 dni, no to widzimy się 27. Nadszedł dzień drugiej rundy Mistrzostw Europy 2020 i gramy z Turcją, tak więc z gospodarzami przyszło nam grać tym razem, a zobaczmy wyniki, które rozegrały się już do tej pory. Więc Holandia wygrała z Włochami 2-1 i przechodzą dalej. Szwecja przegrała z Niemcami i 0-1. Hiszpania rozgromiła Finlandię 4-0. I co ciekawe, Serbia z Belgią wygrała. Tutaj obawiałem się naprawdę Belgii, myślałem, że dość daleko zajdą, ale na szczęście Serbia ich pokonała. No i teraz przed nami mecz z Turcją, no i musimy go wygrać. Jeszcze nasz klub AFC Wimbledon będzie grał mecz towarzyski z klubem Bruges.
No i ustalmy sobie skład. Tym składem zagramy. No i teraz tak, Joe Hart wraca na bramkę. Ryan Bertrand na lewą stronę obrony. Shawcross i Smalling również wracają kozaczyć w obronie, tak samo jak Kyle Walker. I teraz James Milner na pewno. I co, damy szansę Wilsherowi? W optymalnej formie damy mu szansę. Jack Wilshere. I teraz tak, na ofensywnym pomocniku zagra sobie Alex Oxlade-Chamberlain. Albo... A nie, tak, bo Ross Barkley również jest wypoczęty. Na lewym skrzydle Thomas Ince. No i na szpicy pozostał Errol Sladen. Danny Welbeck rozegrał taki sobie mecz, a jest ciągle bez ogrania. Szkoda zawodnika, no ale w takim składzie rozpoczniemy naszą drogę, aby otworzyć sobie bramę do ćwierćfinału Mistrzostw Europy. Dobra. Rozmowa motywacyjna. No niestety. Ale mamy tutaj bardzo dobre, znakomite morale, tak więc powinno być w porządku. No i zaczynamy mecz z Turcją i już wam powiem, że to będzie ostatni mecz dzisiaj. Uwaga, Oxlade-Chamberlain, jeszcze Shawcross, Smalling, ale to był bardzo ostry kąt dla naszego obrońcy, żeby wpakować tą piłkę do bramki. Szkoda, ale jeszcze James Milner, Chamberlain! Pięknie, ależ tu nie została ta bramka zaliczona niestety. Chamberlain, Oxlade-Chamberlain był na pozycji spalonej niestety. Szkoda, a już mogliśmy prowadzić. No niestety trzeba zacisnąć zęby i grać dalej. Starać się o kolejną bramkę. Pół godziny gry już za nami, no i cały czas utrzymuje się wynik 0-0. Tutaj słabo na skrzydłach Milner, już tutaj ciężko poturbowany. Wiedzą Turcy, że to jest jeden z naszych głównych zawodników. Nie jestem zadowolony. No i z tego co widzę, będziemy musieli zmienić Jamesa Milnera. Wejdzie Pat Stephens, chociaż nie grał najlepiej, to damy szansę Larnellowi Cole. Larnell Cole wejdzie za Jamesa Milnera, no i takim składem rozpoczniemy drugą połowę tego meczu. No to albo gramy dalej, albo to będzie koniec naszej przygody, ale wydaje mi się, że polecimy dalej. Reprezentacja Anglii, no Ross Barkley bardzo słabo, tak samo jak Sladen. No uwaga, i tutaj ależ Wilshere powalczył, no i Wilshere pięknie. Dobrze, że daliśmy mu szansę, jest 1-0 i teraz bramka musi być zaliczona. Piękne przejęcie tutaj na 40 metrze Wilshere'a.
No i jest 1-0. Nasz upragniony gol. Może być więcej. Shawcross poprzeczka i Smalling już z najbliższej odległości. Pięknie. 2-0. Tak więc już spokojnie możemy doprowadzić to zwycięstwo do końca. Barkley. Tylko 6-0 ocena, tak więc zastanowimy się nad prawym skrzydłem w następnym meczu. Chamberlain, ależ tutaj przechwycił tą piłkę pomocnik Turków. No, Bertrand pięknie wygrał ten pojedynek, ale jeszcze Emre Can. Uwaga! Joe Hart, a jeszcze słupek, ale był spalony. Wilshere też tutaj zmęczony, ale to już końcówka meczu. Jeszcze mamy okazję, ale Emre Can po raz kolejny. Chociaż w sumie nie wiem, bo pierwszy raz chyba widzę, <laughs> żeby wybijał piłkę i tutaj beznadziejnie nasz lewy obrońca i to jest koniec meczu, tak więc w dobrym stylu 2-0, chociaż musieliśmy czekać do drugiej połowy. Wygraliśmy to spotkanie. Bardzo dobrze. Tak więc jeszcze zobaczmy, kogo wylosujemy sobie w ćwierćfinale, bo to od razu będzie wiadomo. Norwegia ograła Irlandię i teraz Anglia z Norwegią właśnie rozegra ćwierćfinał. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, udało nam się dojść do ćwierćfinału, tak więc miejmy nadzieję, że w następnym odcinku rozegramy również 3 mecze i dojdziemy aż do finału i ten finał wygramy. Ale o tym już w następnym odcinku, na który już Was wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Tak więc do zobaczenia wtedy. Siemano.